Siemanko, tutaj VitMixPlayGames, to pierwszy, znaczy drugi odcinek z Lola.
Drugi.
LOL! Nie, nie laguje mi na Aramie.
A to jest drugi odcinek Lola. LOL!
<laughs> Ale nie, to jest lepiej. Nie, na Aramie mi mniej laguje niż na trzy na trzy.
O, mi teraz zaczęło trochę.
Znaczy na trzy na trzy to mi nie lagowało, ale tutaj jest, no, tutaj mi nie laguje. A myślę, idź ode mnie, <laughs> precz.
Choć mi tu trochę laguje.
No, a ty nie nagrywasz, fire. <laughs>
O Boże.
To jest zrydy, będziesz do mnie z daleka nawalać, a ja muszę podchodzić. Mogłem wziąć A D carry. Typu Draven.
Mówiłem, że wziął sobie A D C R, ale nie. On ty wolałeś wziąć ten.
No nie! Fuck. Tej rundy nie wygram.
Nie wiadomo. Mogę pójść awczyć. <laughs> A wtedy to się nie będzie liczyło, nie?
Boże. <laughs> Nie. Mi też coś tak ścina. Jak, bar jak na respie jestem, to właśnie mi nie ścina. A jak jestem tak bardziej po środku, to mnie właśnie ścina.
Uwielbiam tą rakietę. <laughs> Nią się tak fajnie farmi.
To farm sobie nią na minionach, nie na mnie. What the fuck, jaki damage!
O lol! Nice. <laughs>
Nie, ja to przegrałem.
O, obronię cię. Będę do ciebie nawalał z rakiety. Chyba że wolisz z minigana.
Woli. Ja mam to zryte, że jak nagrałem to na, na przykład cisnę i to nie mogę sobie obracać nigdzie na mapie. Nie trafiłeś.
O, co to było? Nie.
Nie trafił. Ho, ho, ho. <laughs> Dzięki, minion. LOL! Jaki lag. Let's play the League of Legends.
Dokładnie.
Tak się lami fiorą.
<laughs> Let's play. Jak się lami fiorą, nie?
Tak.
Let's play. Yy, siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak się lami fiorą, nie?
Tak.
Idź ode mnie.
Ja, jaki lakier? Jak cię to uratowało? Nie, ja w to nie wierzę.
Flash zawsze dobre. Ale też teraz zaraz dednę, bo mam mało H P.
What the fuck? Nie, po co ja zgridowałem, powiesz mi?
Nie wiem.
Ale spoko, bo teraz sobie...
Tak się zdarza. Po co ja na początku się na ciebie rzuciłem? Też to było dziwne.
Ale spoko, teraz sobie kupię itemki.
Bo myślałem, że jestem taki pro, że zniszczę każdego. <laughs>
Okej, kupiłem sobie itemki.
Spoczko. A ja jak zginę, kupię sobie lepszy. Ho, ho, ho. Taki zły jestem.
Ty masz do rana i berserkery dopiero.
Co?
Patrz, z czym ja tam przyjdę.
Koksu. A nie Jinx ma taki damage, że ja nie wierzę. Koniec świata.
A szczególnie z tego skilla, nie?
Tak, dokładnie. Przesadzili to. I to, ba i to bardzo.
Nie, nie. No tam może być.
Moją moc, ho, ho. Serio? Serio? Może mi od razu zrobię, żeby mi brała sto H P. Będzie fajnie. Będzie tak fajnie. Nie, nie, nie rzuciłem się, jestem taki fajny. Nie trafię sobie.
Cicho.
Tego nie było, to się wytnie. <laughs> Dzięki Minions. No, a ty już masz sto H P? Prawie. Prawie. Już mi wieżę rozwalisz, kurde. Kurde. Ale teraz się popatrz na moje itemy.
I Tomek od hyderki widzę.
Tak. Jestem taki pro, że się rzucę, choć już nie mam ulta. Okej.
Co mi heala bierzesz? Ktoś ci pozwolił.
Ja.
No, a ja nie. Bez jaj!
Mam aima. <laughs>
No, podaj linka.
Okej.
Mogłem potki kupić, ale dobra. Genius. To jest nie do wygrania.
Jest, jeśli byś się postarał.
Ta.
Ciesz się, że cię mnie na tam. Wiesz, że to jest do wygrania? Z twojej strony.
Ta. Aha. Przy, przy, tak, Jinx mi z każdego skilla bierze po...
Czekaj, już ci powiem.
Prawie po...
pięćset, pięćset H P z W ogarniasz?
Ta.
Choć bierze zdecydowanie mniej.
Bitch. U D B W W D W W bitch. Nie trafisz, teraz będę tego tak unikać zarąbiście.
Pozdro.
Sprint parkour.
<laughs>
Patrzcie, go nie w kółko, jest sprint parkour. Let's play the Minecraft sprint parkour.
Biegaj sobie dalej.
Bez jaj, dlaczego mi on nie zadziałał?
Mieć na sobie stuna.
Nieprawda. To był lag, cicho.
Teraz można uznać, że jest remis praktycznie w rundach. Ile gramy?
No.
Do pięciu rundek? Na tym będzie polegała ta seria?
Znaczy ja to będę sobie tak ciągnąć, będę grał zawsze jeden na jeden z kimś. Ale mi teraz zarąbiście zaczęło ladżyć. Ladż.
Zwalaj na lagi. Tak, tak, tak.
Ale nie, na serio, to ja na serio tak ladżę. Nie, że przegrałam przez lagi.
O Boże, o Boże! Czemu cię to nie trafiło?
Bez jaj! Ty nie masz jakiegoś stuna czasami?
Mam. Teraz ja kupię to.
Nie, teraz by tu mi będzie miał itemy i koniec świata. P L, nara, do grobu. <laughs> What the fuck to było?
Okej.
To jest nie fair, bo ty masz cheaty.
Tam mam aima.
Ej, nie, to będzie remis. Bo tamtej wygrałem i zobaczymy, kto, czy będziesz miał lepsze staty, co ja miałem w tamtej. Oho.
Nie będę miała, bo ty jest jeden na jeden bez butów.
Oj ta, oj ta. W ogóle stat nie będziesz miał, haha. Wezmę ci heala, ale jestem zły.
Wow, co z tego, że mam full H P, nie?
No. <laughs> Dokładnie. O, o, ja chcę ulta, o, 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 ja chcę ulta, o, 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 ja chcę ulta.
Co to jest? Ja chcę ulta.
No bo ja chcę ulta. Będzie
Nie musisz tego śpiewać, naprawdę.
<laughs> Ej, co ty myślisz, że to śpiew, lol.
To co to było?
Rap!
Dubstep.
Wiem, dead. Jej. Kurde! Chciałem na serio niechcący to kupiłem, lol. Dubstep.
Nie.
Ale ja dziś dużo nagrałem odcinków. Dead?
Jak ja twojego ulta nie cierpię.
Wiem, ja to love chciałem tego ulta, to jest love, love ult.
To jest love ult.
This is love ult.
Dobra, teraz sobie kupiłem itemki, idę na ciebie.
Koniec świata.
Ultuję, łap.
Tak.
Łap rakietę, okej?
Okej. Co tam?
Czekaj, zaraz ją będę puszczał.
Co tam taka mała rakietka?
Ale złapiesz.
No tak.
To już, puszczam. O Boże, nie trafiłem w mapę. Trafię. Trafię ja trafiłem to w stronę swojego spawna.
Jasne. Wiem, że masz ją nadal.
Co? Jaką ją?
Rakietę! A co, jego rakietę?
No możliwe, no skąd wiesz?
<laughs>
Może to jest rodzaj męski jego rakiety.
No nieważne. Nie jestem dobry w polskim.
Dobra, trzeba to kończyć, idę fidować, nara. Bez ulta nie zdziała. Idę, idę awczyć, mnie nie było, idę, idę na Facebooka, nara.
Tak. A to jest kolejny odcinek. Yy, co to jest Facebook?
<laughs>
Łap to!
Waś, zostaw mnie. To jest nie fair. To jest nie fair.
Haha, wgridowałem.
To jest nie fair. Weź mnie nie puszuj, daj mi jeszcze wstać i cię zabić. No weź, zawsze odrodzę i poczekaj.
I to było właśnie walka wyrównująca moje straty.
Tak, tylko że ty masz staty pięć, a tam miałem z dwanaście i trzy deady.
Ale tutaj się liczą wygrana, nie?
Ale poczekaj, jeszcze nie puszuj. Ja nie chcę. Ja nie chcę. A ten już przyszykował, żeby to dać. Idź po te heale, frajerko. Tak się tak mam ulta i nic nie zrobisz.
A wiesz co ci powiem?
Że ulta rzucam jej.
Łap.
<laughs>
Nie złapałeś, żal. O mój lamus, lamus, lamus. Miałeś to złapać. Obrażam się na ciebie, bo wcześniej mówiłeś, że to złapiesz.
No ale to miało być wtedy, a teraz jest teraz.
Dobra, teraz to kończę. Na razie.
Ale ja kończę, o co chodzi?
To na tyle w tym odcinku.
Nie, ja ci jeszcze spuszuję.
Tego Nexusa i koniec. Dwie dziurki w Nexus.
Jeszcze cię tylko zabiję, poczekaj, panie. Nie śpieszy się. Tak to się robi, trzeba mieć zaplanowane, Konrad. Patrzcie, jak te mnie miniony healują, o mój Boże.
Dobra, kolczastą kolczugę złożyłem. Teraz możesz naskoczyć.
Chyba nie.
Tak.
A po co ja się pierdzielę z tymi minionkami?
Idź pożyj, tak.
Tralalalalalalalala. Ale patrzcie, się udaje. Udało mi się jedną wieżę, ale ja jestem pro.
Zdrowo.
Stary, jestem epicki. To i chyba na tyle. Chyba na tyle wygrywania rundy, nara. <laughs> Ja to wygrałem, nie coś.
Tak. Końcówki nie pokazuję.
Ja jestem z Redbox, cicho tam. Zamieniliśmy się kontami.
Tak, dokładnie.
Nie! Nie! A wiesz co ja zrobię?
To na tyle z tego odcinka.
Za wcześnie by się poddać, żal! Idź mnie spuszczuj.
To na tyle z tego odcinka. Dzięki wszystkim za oglądanie. Subskrybujcie kanał Witmixa. I koniec tego.
Czekaj. Jeszcze zrobię takiego trolla. I patrz, jak ja trollowałem grę i patrzcie, jakie mam itemy. <laughs>
Aha, okej.
Lubię jabłka. <laughs>
Co ty pierdzielisz?
Lubię jabłka, bo patrzcie na moje itemy. Coś to, że tu pisze koralik odrodzenia, ale dobra. Patrzcie jak dednę. Patrz na moje itemy.
Widzę, <laughs> lubię jabłka, tak? Wiesz, takim czymś cię rozwalę.
Aaaa!
Ej, ciekawe ile ci z ulta wezmę.
<laughs> Nie złapiesz mnie. No nie, myślałem, że już będzie koniec, mnie nie zabijesz.
Patrz. Ja tańczę, aha.
Dobra, to na tyle tego odcinka, to co mówiłem końcu, to to, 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 to miałem teraz powiedzieć, no to nara.
<laughs> Na razie.